Dzień dobry, kochane krasnalki. Zaśpiewajmy waszą ulubioną powitankę. Specjalnie na prośbę małej Heli z grupy pierwszej powitanka Witamy się, witamy. A może wy poprosicie mamę, abyśmy zaśpiewali waszą ulubioną powitankę? Która z naszych piosenek podoba się wam najbardziej? Dajcie znać. Witamy się, witamy, zajęcia zaczynamy. Pomachaj do mnie, tupnij raz, bo już zabaw nadszedł czas. Pomachaj do mnie, tupnij raz, bo już zabaw nadszedł czas. Jeszcze raz, wszystkie krasnoludki. Witamy się, witamy, zajęcia zaczynamy. Pomachaj do mnie, tupnij raz, bo już zabaw nadszedł czas. Pomachaj do mnie, tupnij raz, bo już zabaw nadszedł czas. Ostatni raz wszystkie dzieci śpiewają ze mną. Rączki przed siebie. Witamy się, witamy, zajęcia zaczynamy. Pomachaj do mnie, tupnij raz, bo już zabaw nadszedł czas. Pomachaj do mnie, tupnij raz, bo już zabaw nadszedł czas. A teraz na rozgrzewkę poruszajmy się troszeczkę. Poruszamy rączkami, nóżkami, potupiemy troszeczkę i będzie nam bardzo, bardzo wesoło. Najpierw będziemy sobie klaskać w rączki, klepać w nóżki, a potem będziemy robić taki młyneczek rączkami. Świetnie. Jeszcze raz klepiemy w nóżki, w rączki i robimy młyneczek. Świetnie. Zaczynamy niegrzeczną polkę. W nóżki klepiemy i w rączki klaszczemy. W nóżki, w nóżki i w rączki.
Świetnie. W nóżki, klep i klep i w rączki, klap, klap i w nóżki. I w rączki, teraz uwaga. I kręcimy rączkami. Świetnie, jeszcze troszkę. Kręcimy. Wspaniale, uwaga, jeszcze raz. Kręcimy. Rączki kręcą się jak młyneczki. Rozkręcamy. Dobrze, powtarzamy, uwaga, w nóżki klepiemy. W nóżki, w nóżki, w nóżki, klap. W rączki, w rączki, w rączki, klap. W nóżki, w nóżki, w nóżki, w rączki. Świetnie, jeszcze raz. Nóżki, w nóżki, w nóżki i w rączki, w rączki, w rączki, klap. Nóżki, w nóżki, w nóżki, w rączki. Uwaga, młyneczek i młyneczki. Coraz świetniej. Tak, kręcimy. I jeszcze szybciej. Kręcą się rączki. Śpiewam cichutko swoją melodyjkę. Ćwir, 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 ćwir. Pio, pio, pio. Bo jestem małym ptaszkiem i chcę rozbawić ciebie chwilkę. Ptaszki powróciły do nas z ciepłych krajów, bo przecież wszyscy tu na nie czekają. Każdy chce posłuchać, jak ślicznie śpiewają. Ćwir, ćwir, pi, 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 tiu, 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 tiu. Świergocą, ćwierkają, na swych dzióbkach do was grają. Razem z ptakami żyć jest weselej. Gdy pójdziecie na spacer do parku, na pewno usłyszycie śpiewy ptaków. Będą radosne. Ćwir, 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 pio, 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 ćwir, ćwir, ćwir. Wsłuchajcie się dobrze, a usłyszycie cały koncert ptaszków. O, ja też słyszę. To dla was ptaszki śpiewają. Dla was śpiewają i wszystkim nam czas umilają. A teraz pobawmy się razem w wesołe, ćwierkające ptaszki, które będą szukały gniazdek. Szukają gniazdek, szukają właściwie miejsca, gdzie mogą sobie uwić gniazdko. Popatrzcie, pomachamy skrzydełkami i razem z ptaszkami się porozglądamy. Wędrowały ptaszki, swoich gniazd szukały. Każdy znalazł gniazdko, tylko nie ten ptaszek mały.
Wędrowały ptaszki, swoich gniazd szukały. Każdy znalazł gniazdko, tylko nie ten ptaszek mały. Zaśpiewamy razem? Machamy skrzydełkami. Dobrze, na boczki. Uwaga, śpiewamy. Wędrowały ptaszki, swoich gniazd szukały. Każdy znalazł gniazdko, tylko nie ten ptaszek mały. Gdzie są jeszcze ptaszki? Bawicie się z nami? To machamy skrzydełkami. Machamy, tak. I jeszcze raz śpiewamy. Wędrowały ptaszki, swoich gniazd szukały. Każdy znalazł gniazdko, tylko nie ten ptaszek mały. Czy udało się Wam już znaleźć gniazdka? Jeśli tak, to wspaniale. Jeśli nie, szukamy dalej. Machamy skrzydełkami. Wędrowały ptaszki, swoich gniazd szukały. Każdy znalazł gniazdko, tylko nie ten ptaszek mały. I ostatni raz machamy skrzydełkami, machamy. Myślę, że wszystkie ptaszki znalazły już swoje gniazdka i mogą składać jajka. A teraz czas na zabawę plastyczną. Dzisiaj bawimy się z ptaszkami, fruwamy i szukamy gniazdek. Mam dla wszystkich dzieci propozycję. Poproście mamę albo tatę, wybierzcie się na krótki spacerek do parku. Podczas spacerku spróbujcie znaleźć różne skarby, z których moglibyśmy zbudować takie gniazdko. Ja tutaj znalazłam trochę suchych gałązeczek. Będzie nam to potrzebne, aby zbudować gniazdko dla ptaszka. Potrzebujemy papierowy talerzyk. Jeśli nie macie, mogą mamusie wyciąć kółeczko takie z papieru. Taki talerzyk przecinamy na pół. Gdzie to nasze gniazdko dla ptaszka? Z tego talerzyka mogłabym zrobić nawet dwa gniazdka. Taką połóweczkę smarujemy klejem.
Całą porządnie trzeba posmarować klejem. Można takim, jaki ja mam, ale można też takim klejem w sztyfcie. O, jeśli macie już posmarowane, możemy przykleić różne skarby, które przyniesiecie ze spacerku. Ja tu mam trochę patyczków. O. Wcześniej z papieru wycięłam sobie takiego ptaszka. Poproście mamę, aby wycięła wam papierowego ptaszka, którego przymocujemy do naszego gniazdka z gałęzi. Smarujemy jeszcze ptaszka tutaj klejem. Przymocujemy sobie. Ale żeby ptaszek był jeszcze ładniejszy, jeśli znajdziecie lub macie możliwość, przyklejcie piórko. Będzie wtedy o, ptaszek. I jeszcze musimy coś na oko mu. Ja tu mam takie oczko, ale jeśli nie macie, możecie wyciąć z papieru albo z plasteliny zrobić oczko. Mój ptaszek w gniazdku jest już gotowy. Myślę, że tradycyjnie wasze ptaszki będą dużo ładniejsze niż ten mój. Pobawcie się z nami i przygotujcie własne gniazdka z ptaszkami. Zróbcie zdjęcie i wyślijcie na stronę Krasnale z Milanówka. Wszystkie dzieci zapraszamy, na dywanie już siadamy. Cicho, sza, cicho, sza. Jeszcze raz. Wszystkie dzieci zapraszamy, na dywanie już siadamy. Cicho, sza, cicho, sza. Kółeczko malutkie, kółko duże. Palec wędruje na buzię. Na tym kończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Dziękuję wszystkim dzieciom za udział i wspólną zabawę. Cieszę się, że jesteście z nami. Pamiętajcie, następne nasze spotkanie już w czwartek o godzinie 10. Do zobaczenia!